Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na sesje uzdrawiające. Są to, kochani, trzy sesje, trzy, ponieważ trójka to magiczna cyfra. Trójka to transformacja i przemiana, trójka to katalizator, dlatego trzy. Kiedy Wy do mnie przychodzicie na jedną sesję uzdrawiającą, jest to bardzo często za mało, ponieważ dopiero te tematy są otworzone. I chodzi o to, żeby pociągnąć ten proces. Także kochani, informacje o tych trzech sesjach znajdziecie w opisie pod filmem, a teraz ja lub na krolowamocy.com, a teraz ja Wam opowiem o czymś bardzo ważnym. Opowiem Wam o efekcie lustra w relacjach z innymi ludźmi. Jak ja to postrzegam, jak ja to widzę. I mam nadzieję, że w ten sposób wyjaśnię Wasze wszelkie wątpliwości, Wasze niejasności, Wasze zapętlenia w relacjach. A więc przystępujemy do dzieła. Kochani moi, według oczywiście mnie, ale także według psychologii klasycznej, ja też, kochani, jestem z wykształcenia coachem. Miałam bardzo dużo w swoim życiu tematów właśnie związanych z uzdrawianiem wewnętrznego dziecka, z uzdrawianiem ran z dzieciństwa. Sama też bardzo dużo doświadczyłam i dlatego też mogę Wam nieść tą pomoc. Słuchajcie, jeżeli powstają w relacji z partnerem czy z innymi ludźmi jakieś trudne sytuacje, no to mówimy: lustro, Ty jesteś moim lustrem. I co to oznacza dla wielu z Was? I od razu powiem, że jest to nieprawidłowa interpretacja. Jest to interpretacja, która prowadzi do wielkich szkód, wielkich strat oraz zbyt długiego pozostawania w pewnych związkach, które już dawno mogłyby się zakończyć. Jeżeli potocznie mówimy, jesteś moim lustrem, czyli jesteś taka sama jak ja, czyli widzisz siebie we mnie.
No i ci, którzy nie mają wiedzy na ten temat, no to rzeczywiście wpadają po prostu w pułapkę. No bo wtedy zaczynamy myśleć, że skoro ja jestem taka jak ta osoba, no to tak jakby, no nie wiem, muszę być w tej relacji, albo coś ze mną jest nie tak. To jest, kochani, błąd myślenia, to jest pułapka. To jest największa pułapka teorii jesteś moim lustrem. I teraz, jeżeli jesteś w relacji z drugim człowiekiem, bo tak naprawdę w relacji z drugim człowiekiem, czy to z partnerem, czy z dzieckiem, czy z kimś tam, jesteś w stanie siebie zobaczyć, to jest prawda. I ta osoba, którą masz przy sobie, powiedzmy, nie wiem, twój mąż czy twój partner, jest adekwatna, wiesz do czego? Nie do cech twojego charakteru, tylko jest adekwatna do twoich przekonań o sobie samym. Jest adekwatna do programów, które zostały w ciebie włożone, kiedy byłaś dzieckiem. I teraz to jest uwalniające, ponieważ to oznacza, że ja mogę taką relację z kimś wykorzystać do tego, żeby zobaczyć, gdzie są moje rany, tak? Będę też o tym robiła czytanie z kart. Gdzie są moje rany i mogę to uzdrowić. Więc jeżeli ja na przykład jestem w związku z mężczyzną, który mnie ignoruje, który odsuwa się, który jest agresywny, który ucieka z relacji, to jest to dla mnie informacja i ta osoba jest tak jakby, ona rezonuje ze mną na moim poziomie podświadomym, tak? Ona rezonuje ze mną na poziomie moich programów, nie na poziomie moich cech charakteru. Ja nie jestem taka sama jak ta osoba. Może się tak zdarzyć, ale najczęściej to nie o to właśnie chodzi. W 99% chodzi o to, że ta druga osoba poprzez to, jak Ciebie traktuje, pokazuje Tobie, uzewnętrznia Tobie coś, czego Ty może nie widzisz, nie uzdrowiłaś, a jest w Tobie wciąż. I teraz przyjrzyj się temu, spójrz na to w ten sposób. Jeżeli ja mam partnera, który mnie nie szanuje, jeżeli ja mam partnera, który nie szanuje mojego zdania, A więc mój program, moje przekonanie może być takie. Ja nie mam zdania, ja nie mam prawa głosu. Ja muszę siedzieć cicho. Ja nie mogę się wyrażać, albo moje zdanie się nie liczy, albo ja jestem nieważna. To są tak głębokie mechanizmy i ta druga osoba nam to właśnie pokazuje poprzez to, jak nas traktuje. Ponieważ my jak nadajnik poprzez nasze programy i schematy przyciągamy właśnie osoby właściwe, które nam uzewnętrzniają to, materializują nam to, gdzie my mamy zaburzone myślenie o sobie samym, czy może o relacji. Bo jeżeli masz przekonanie, że na przykład wszyscy mężczyźni są do niczego, albo wszystkie kobiety lecą na kasę, dokładnie przyciągniesz takiego mężczyznę, który będzie Ciebie traktował tak samo jak Twoi poprzednicy, bo ci jakby poprzez to zostanie Ci pokazane Twoje przekonanie, które Ty żywisz, tak? I jeżeli panowie myślą, że kobiety lecą tylko na kasę, to przyciągną takie panie, które będą leciały tylko na kasę. Jeżeli ja uważam, że jestem niewarta i niegodna miłości, i to jest moje przekonanie, to ja przyciągnę takiego partnera, który będzie mnie lekceważyć, który będzie mnie poniżać, który będzie oszukiwać i tak dalej. Jeżeli ja uważam, że związki nie są bezpieczną przystanią, jeżeli ja wierzę w to, że wszystkie związki damsko-męskie zawsze są popaprane, dokładnie przyciągnę takie osoby, które mi to pokażą. Pokażą mi to, w co ja wierzę. I teraz, o co chodzi? Proszę, błagam Was, <laughs> bo wiele lat tracimy naszego życia, będąc w naprawdę niewłaściwych relacjach z niewłaściwymi ludźmi. My często rozumiemy, o rety, to teraz co? To teraz to jest moja wina, że ja mam takie przekonania, albo nie wiem, to jest moja wina, że ona mnie tak traktuje. Moi drodzy, jeżeli Wy nie jesteście w stanie zaakceptować pewnych rażących cech Waszego partnera, na przykład przemocy psychicznej albo nie wiem, kłamstw, to spójrzcie na tą sytuację z dwóch stron. Ja teraz tą relację wykorzystuję, by uzdrowić moje wzorce i przekonania, bo ta osoba mi to pokazuje, ale ja nie muszę z tą osobą wcale być. Ja nie muszę poświęcać mojego życia, będąc tą osobą.
Proszę Was, błagam, udostępniajcie ten filmik, dzielcie się nim, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, ponieważ to jest wielkie, wielkie przesłanie dla Was. I to jest bardzo uwalniające, bardzo uwalniające. I dlatego zapraszam Was na uzdrawianie wewnętrznych ran, zapraszam Was na uzdrawianie tematów związanych z wewnętrznym dzieckiem. Trzy spotkania, moi drodzy, trzy, magiczna trójka, katalizator. Bo o to chodzi w życiu, że Ty nie przyszłaś tutaj cierpieć, nie przyszłaś tutaj uzdrawiać na siłę innych, nie przyszłaś tutaj zbawiać całego świata. Ty jesteś tu przede wszystkim po to, żeby doświadczyć tego życia, żeby wzrastać, żeby cieszyć się tym życiem, żeby brać z niego garściami. Nie jesteś tu za karę, nie jesteś tu po to, że masz wiecznie karmę spłacać. A więc naprawdę to życie może być, kochani, piękniejsze, może być lżejsze, może być bardziej spełnione i tak naprawdę możesz nie mieć zbyt wielu dóbr materialnych. Możesz żyć skromnie, ale to nie będzie miało znaczenia dla Ciebie. To nie będzie miało wpływu na Ciebie, bo Ty będziesz szczęśliwym człowiekiem, będziesz uzdrowionym człowiekiem. Także to jest bardzo ważne przesłanie. Buziaczki, kochani, proszę, abyście tak nauczyli się rozumieć lustrzane odbicie, bo ten zwrot jest nadużywany, jest nierozumiany i powoduje bardzo poważne problemy w Waszym życiu. Bardzo, bardzo poważne problemy w Waszym życiu. Także to można zmienić. I to jest przesłanie z góry dla Was. Także dziękuję, zapraszam i pa pa.